Z cyklu motoryzacyjne absurdy. Przy komisariacie policji trójeczka. Jak zwykle załatwiamy tu sprawy. Mały Fiat. Kurczę, czy to w ogóle jest w stanie jeździć? Nie wiem, czy jest jakakolwiek szpara pomiędzy kołami a karoserią. Generalnie full wypas, zielona tapicerka, zielona karoseria. Ma nawet hak. Jak widzicie, potężny tłumik. Tak, nie wiem, może tam gdzieś można znaleźć więcej informacji na temat tego cudownego pojazdu. A, i jeszcze widzę tutaj ciekawostka. Na tylnym siedzeniu, całe tylne siedzenie zajmuje subwoofer. No, może jedna osoba by się jeszcze zmieściła. Magia.